Cichopek będzie zachwycona, gdy zobaczy, co do sieci Hakiel. Piękny gest. Choć początkowo wydawało się, że Katarzyna Cichopek i Marcin Hakiel nie rozwiodą się w zgodzie. Sfinalizowanie małżeństwa przebiegło bardzo sprawnie, a aktorka i tancerz, dla dobra dzieci, pozostali w dobrym stosunkach. Dogadali się nawet co do sprawiedliwego podziału opieki. Ustalili, że tegoroczne święta Adam, trzynaście litrów, i Helenka spędzą z tatą, a ich mama w tym czasie wyjedzie na urlop z Maciejem Kurzajewskim, czterdzieści dziewięć litrów. Kropka. Przygotowania do Wigilii ruszyły w domu Hakiela pełną parą, co doskonale widać na jego instagramowych relacjach. O tym, że Marcin Hakiel stał się bardzo aktywnym użytkownikiem Instagrama po rozstaniu z żoną, wie już chyba każdy. Tancerz pokazał w poniedziałek, jak razem z Helenką przygotowywał świąteczne pierniczki. Na jednym z nich widnieje napis mama, co oznacza, że choć Cichopek nie będzie obecna na Wigilii, wszyscy będą o niej pamiętać, a dedykowane ciasteczko na pewno przetrwa do jej powrotu. Niektórzy mogą być w lekkim szoku, że Marcin Hakiel zdecydował się opublikować taką relację na publicznym Instagramie. Jednak biorąc pod uwagę, że byli małżonkowie naprawdę pogodzili się już z rozstaniem i zaczęli układać sobie życie u boku nowych partnerów, miły gest tancerza nie powinien dziwić. Widać doskonale, że zarówno jemu, jak i jej zależy najbardziej na dobru dzieci. Czekamy na więcej relacji.